Hej, hej, cześć, witajcie, z tej strony Maciek i dzisiaj nagrywam, żeby wam pokazać, jak gram w Robloxa. Dobra, już chodzimy. Tylko jakąś grę sobie znajdę do pogrania, ja wam pokażę, jak ja gram w Martwe Szyny. To w ogóle się nagrywa? Chyba tak, dobra. Ja jestem oskamowany. Dobra. No to wchodzimy na martwe szyny. Dobra. Tu play, tu graj, w to niebieskie klikaj, o. Dobra. To mi się odwróci sam ekran, czy nie? Bo jak tak to... Chwila, ekran muszę tutaj zmienić. Halo, zmień ekran. Co tu się dzieje? Dobra. Jestem już na martwych szynach. To więc idziemy do teleportacji. Jakieś ludzie biegają, ale ja chcę chyba sam. To z nikim nie chcę grać, ja chcę tu sam być. Nie, wypadł gościu, ja to sam będę. Z wami nie chcę grać, bo wy nie umiecie grać w ogóle w te martwe szyny. Jak już to ja tylko umiem grać, a wy to nie. Nubeczki, haha. Bambiczki. No szybko to się włącza, czy nie? Dobra, to musimy poczekać chwilę. Co mi to się włączy, gówno? Dobra. I co, ładuje się? O, dobra. Idziemy do tego domku, bo tu coś trzeba chyba kupić. A nie, tu nic nie ma, dobra. To idę złoto wtedy odebrać. I sobie kupię węgiel i jakiś pistolet chyba. No, przyciągnij, obróć. Nie, po co mam odwracać? No, bierz tą kasę, stary. I nie żartuj nawet. Dobra. No to idziemy kupić węgielek. Hehe. O, może kupię to, te druty kolczaste, albo pochodnie, albo T N T. Ja, węgiel kupujemy. Jeden wystarczy. Przyciągnij, nie. Do sklepu, czyli do ekwipunku, bo to tak pisało. Dobra. To kupujemy to. I kupujemy to. I kupujemy to. Nie no, żartuję, tak naprawdę kupuję pistolecik, rewolwerik. Podnieś. I to.
Znaczy by mógł to niby kupić, ale by na amunicję nie wystarczyło. Dobra, dojedziemy pociągiem. A nie, jeszcze te gazetki, chwila, chwila. Bo bym zapomniał o gazetkach. Bo muszę z tego bazę wybudować. Dobra, bierzemy to sklepiku. O, proszę, mamy. Dobra. I teraz idziemy odłożyć węgiel i z gazetek zbudować taki ala baza. Dobra. Węgielek, cyk. Tylko żeby to się nie spaliło, bo ja się wtedy zdenerwuję, nie? Bo to będzie bez sensu. Yy, tak chyba. A tak już to zostanę, bo jak to opuszczę, to wtedy to się spali. Dobra. Cyk. Spawn. E, to wszystko, dobra. I możemy jechać. E, wiedziałem, że to się tak stanie. O fuck, co ja odwalam. No, co ty chłopie robisz? Januszu, stary. No, nie, ja jestem jakiś tutaj odklejony w tej grze. Dobra, jedziemy. Ruszamy w dal. Bo musimy zrabować to duże miasto, żeby wziąć kaseczkę. Dobra, tu nic nie ma. Pusto. Nie, jakby było złoto, to wtedy bym wykopał te rudy złoto. No nie, strzelają do mnie. Czarnucha jedna. Czekaj, zatrzyma się, musimy to zabrać. Chwila, chwila. Stój. Bo wtedy będzie z nich kasa, trzeba to zabrać z nich. Ej, szkoda, że konia nie ma. Koniku, co ja zrobiłem? Nie. Mój koniu. No nie, to ja nie będę miał konia, głupie jakieś. A, nieważne. Idziemy teraz do pociągu, odstawiamy ciała. Tu coś jeszcze, a to koń. Dobra, cyk. To tu odłóż. O. To tu odstaw. To tutaj. I to tutaj, żeby się tutaj nic nie stało. Ty stary, co ty robisz, koniu? Dobra, jedziemy dalej. Może w końcu jakiś domek stanie. Będzie tutaj jakiś.
A generalnie już powinniśmy dojechać sobie do mety. Nie no, żartuję, trzy tysiące metrów. Ja sobie żartuję, to sto osiemdziesiąt tysięcy. No, to jakieś złoto, idziemy po złoto. Wykopiemy złoto, będziemy bogaci. Ale z łopaty, żeby bić, to, to się nie opłaca, kilo powinien być. To ja tak jak w Minecrafcie X D. Wykopię to. Czemu ja skaczę? No, chłopie, czemu ty skaczesz? Kop dalej. No, kopiesz czy nie kopiesz? Ja się tak długo kopię, nie? To mi chyba z dziesięć lat zajmie, zanim to wykopię to całe złoto. Dobra, mamy. Co tak mało złota? Tylko jakie same kamienie, jedno złoto. To jest skam. Dobra, no idziemy, dobra, ten też odstawić. A ciekawe, czy można spalić złoto. To no oczywiście, że nie, bo ja to sprawdzałem nawet. Ale mogę pokazać wam. O, proszę bardzo. No, co ty robisz, ty pie? Dobra, mówiłem, że się nie da. No nie, noc się robi, o nie. I mnie potwory zabiją za chwilę. O nie, ja się boję teraz. A jak mnie tutaj za chwilę coś złapie, to będę chyba posrany. E, dobra, tu. Okej, wszystko mamy. Możemy jechać. To za chwilę mi się paliwo skończy, już się chyba skończyło. Bez jaj. Ty, oni mnie tu załatwią, nie? Tak się ciężko gra na tym telefonie. Stary, weź się tu zmieść. Mm. Mm. No tu nie może się wcisnąć, a jakiś za gruby jest. Fuck. Nie, jak on tu wejdzie, nie, to ja się zesram chyba. Zostaw mnie, zombiaku przebrzydły. Ile, jaka jest dwunasta po. Dobra, to tutaj to. No, ile was tu matka was więcej nie miała? Bo widać, że chyba tak. Nie, ja stąd nie wychodzę, ja tu nie biorę tego zombiaka, o. O nie, jestem głupi. Co ja zrobiłem? Fuck. Gejuszku, zostaw mnie. O nie, no, to jest jakiś... Nie, zarąbałem to. Gdzie to ja mam?
No nie, on mnie zabije. Głupie jakieś. A, zginę, nie? Trudno. No to zginę, ja mówiłem, no jakieś głupie. Mogę od nowa? A ja za robuxy trzeba, ja robuxów nie mam. Bo biedny jestem. Nie, fuck. Weźcie mnie uratujcie, ludzie. Tu ludzi nie ma. No i muszę od nowa, fajnie. Fajna ta gra. Jakieś żarty. Cześć ziomek, jak się miewasz? Jak się cieszę, że cię mam. Nasza przyjaźń trwa od lat. Jesteś prawie mi jak brat. I dlatego mogę tanecznie to mówić dwutaktem, co? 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 Nic nie mówiłem.